Ej, od razu pressing, dawaj, gramy. Dawaj, Piotr, podejdź. Dawaj, Niki. Dawaj, już zablokuj Ksawery, podanie. I jedzie. Piła, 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 podanie.
Rozpędź się, rozpędź się i rozpędź się, rozpędź się. Dobra. I szeroko możesz. Kacperek szerzej, zostaw piłeczkę. Mikołaj, chodź spróbuj, chodź.
Misiek, skup się.
Chodź, Jasio, stań na środku, zabezpiecz tam, przykryj tą koleżankę. Mikołaj, rozbieg porządny.
Misiek, skup się.
Filip, żyjemy tam.
Gramy, gramy.
Gramy, Miki. Brawo, Miki, brawo, Miki, brawo, Miki.
No mówiłem, Misiek.
Super.
Musi być skupienie, to nie był strzał jakiś kolosalny.
Filip, ale tam wiesz, żyjemy jeszcze w polu karnym, zasłaniamy.
Dawaj, gramy. Mecz się dopiero zaczął. dwanaście minut. dwanaście? dwanaście. A zobaczę pogodę. Mhm. Gra... Panie sędzio, gramy, czas leci niepotrzebnie.
Mikołaj, jakim...
Panie sędzio, dwadzieścia sekund.
Filip, walczymy, Filip.
No mam nadzieję.
Pierwsza.
No to dobra, fajnie. Ale gramy, biegamy.
Żyjemy. Nie na raz.
Dawaj, Piotruś, uderz.
Pierwsza. No, jeszcze Jasio. Bez faulu, bez faulu.
Dawaj, Niki.
Tak, rozpędź się.
Niki, za łatwa strata.
Jeszcze Kacper. Daj linię od razu.
Dawaj, dawaj. Łap, łap.
Filip, walczymy, Filip.
Dawaj, Niki. Brawo, bardzo dobra piłka. Uderz, Piotruś. Niki, Niki.
Mikołaj, nisko na nogach, nisko na nogach, spokojnie.
Niki, więcej życia w polu. Rożny. Dawaj, dawaj, gramy.
A zakrycie, Wojtek, zostaw te sznurki i kryj kogoś.
Symena, wchodź w pole karne. Wchodź w pole karne.
Filip, pomóż!
Dawaj, no.
Filip!
Łukasz, dawaj. Bardzo dobra piłka.
Siedzi, siedzi! Nie!
Ej, czemu nikt tam nie stoi?
Dawid! Ręce, ręce. Filip, ale czemu nie kryjesz w ogóle? Kacper, do krycia!
Łukasz, wchodź w pole karne. Wchodź w pole karne.
Jasio!
Graj, gramy!
Kacper, krycie, Kacper, Filip.
No, dawaj, rzut, rzutka. Ajajaj, brawo!
Kacper, ale co to za krycie? No. Dobrze, i dość, dość, nie uciekaj daleko.
Jest piątka. Dawid, jest piątka!
Pod, zejdź do środka teraz.
Ksawery, tutaj masz zawodnika.
Dojdź, dojdź, już możesz! Nasza, nasza, Ksawery, łap!
Kacper.
Jedziesz, jedziesz!
Kacper nie śpi, Kacper nie śpi!
Brawo! Ale Nikola, żyj! A nie stój i obserwuj!
Jasio!
Dawaj, wolny!
Po co te kiwki?
Ze strzałem!
Nikola!
Nikola, ale uderz to!
Kacper, a czemu ty nie żyjesz?
Niki! Nikola!
Środek.
Przyłóż tą piłkę, to jest przypadek, że bramkę zdobyłaś.
Dawid!
Przecież niefrasobliwość bramkarza.
Jasio, patrz, co się dzieje z zgrywania, popatrz, popatrz.
Dawaj, dawaj, już atakujemy, dawaj! Dawaj już pressing!
Popatrz, co się dzieje.
Dawaj pressing!
Szerzej, Kacper, szerzej, Kacper, nie zawężaj.
Dość, dość, Sewery, przyjmujesz.
Dobrze, dawaj, Kacper, jeszcze. Jeszcze, Kacper.
Łukasz, za łatwo. Za łatwo tam. Graj, graj, Piotruś!
Przykryć trzeba.
Dawaj, dawaj, próbuj! Brawo!
Jasio, co to za radar?
Dobra, y, przygotuj się tam, trzymaj. Piła, piła! Łukasz, graj, podaniami!
No jesteśmy na zielonym boisku, gdzie wy jesteście?
Brawo! Dawaj, niech jedzie!
Sama, sama, sama.
Aha, no. E, no, może być dwie łyżeczki.
Dawaj, dawaj, Piotruś!
No, dobra, może być, może być. Dwie łyżeczki słodkie może być.
Uderz! Ekstra! Nikola, chodź, Szymek! Piotruś, chodź! Krystian. Symena, chodź!
Miki, włóżże tą nogę, Miki, włóż tą nogę!
Kacpi. Ale dawaj, dawaj!
Dawid, nic się nie dzieje, grajmy.
Gramy, gramy, staramy się zdobyć jak największą ilość bramek.
Spokojnie.
Dawaj już, już pressing!
Szerzej, Kacper, szerzej jeszcze.
Dawaj, przejmuj i jedzie. Dawaj, jedzie, szukaj podania.
Filip, wróć troszkę i pomóż w bieganiu.
Graj piłą. Pograj, pograj piłą, Łukasz. Popatrz, gdzie ktoś jest wolny. O właśnie. Dobrze. Graj, graj piłą, brawo! Szybciej, szybciej, Ksawery, za długo.
Jasio, kryj, nie, w ogóle nie kryjesz.
Brawo, spokojnie, Kacper. Masz Krystiana.
Wojtek, biegaj.
Dawaj, Krystian. Dobra, za silno, trudno.
Kacper. Kacper.
Ustawcie się już dobrze na boisku.
Kacper.
Patrz, Ksawery, tu na prawo delikatnie.
Podejdź bliżej teraz. Filip, podejdź pod piłkę.
Ustawcie się dobrze, zaraz nam poda. Gramy, panie sędzio.
Graj z Jasiem. Jasio, szerzej jeszcze.
Tak nie wolno robić.
Kacper, rusz po piłkę, Kacper. Graj tu do boku, graj mocno.
Nasza, patrz, dawaj! Dawaj ze strzałem próbuj! Nie ma, nie ma, ale dobrze.
Kacper, co się dzieje? Obudzimy się. Filip, piłkę, piłkę, szukaj piłki, Filip!
Za wysoko. Dawaj, kładź i graj, Krystian. Szymek, zbiegaj po linii. A, bo jeszcze raz.
Filip do piłki, Kacper! Po piłeczkę idź, Kacper, jeszcze!
Powinno być, że jak raz się źle zagra.
No tak, tak, tak jest w przepisach.
Szymek szeroko.
Trzeba przerwać!
Jest Krystian.
Brawo!
Ale biegamy.
Jeszcze Kacper, jeszcze.
Walka, walka, nie daj mu. Dawaj do końca. Przepychaj się, rozpychaj. Ale szukaj już podania.
Walczymy, Filip, trzeba pomóc kolegom.
Szukaj podania, Krystian.
Tak jest, jeszcze, tak.
Dobrze. Łukasz, Łukasz!
Jeszcze Wojtek. Filip, wróć troszkę.
Dawaj, dawaj, Kacpi! Dawaj, Krystian! Ej, za łatwo tam piłka przechodzi!
Dobrze, Wojtek, i wracamy.
O właśnie mi się takie wykopy.
Jasiu, uważaj na kozioł.
Dawaj, przejdzie! Dawaj, Szymek!
Nie, no, Kacper, zostań przy swoim.
Dawaj, dawaj, Szymek, jeszcze!
Zostań.
Wstawaj! Nie daj, twoja! Już graj po, masz Szymka po, po linii, brawo!
Kacper, masz gościa. Popatrz się.
Dawaj, Szymek, jedzie! Dawaj, ścinaj!
Nie na raz, Jasio, nie na raz, nie na raz. Kacper, ale kryj swojego gościa, Kacper, kryj kogoś.
Dobra, nasza! Ej, dawaj!
Ale bliziutko kryjemy, Kapi, Kapi. Bardzo ładnie. Fifi, obróć się do niego, żebyś widział, co on robi.
Krystian, uciekaj na drugą stronę, za dużo was tutaj!
Do krycia, do krycia. Jasiu, co to za radar, Jasiu?
Krystian, uderz! Uderz! Dobrze! Jeden, jeden do piłki, jeden!
Jasio, dalej krycie, Jasiu.
Dawaj, Kacper! Brawo, brawo! Walczymy, dawaj, Ksawery, zbieraj!
Brawo.
Dobra, trudno.
Kapi, Kapi, przejdź tu. O, co tam się... Kapi! Kacper!
Dwa na siedem.
Filip, przykryj kogoś!
Trzeba strzelać bramę. Graj drugą! Brawo, dawaj Łukasz! Podcinaj się, dawaj ze strzałem!
Filip, pomóż żeś, Filip!
Dawaj, próbuj! Łukasz wcześniej! Dawaj, dobra piła!
Dobra, szacuń. Miki, trzymaj, uważaj tam, Miki.
Jeszcze raz! Bardzo dobrze!
Łap! Dobra, i spokojnie, Dawidek, spokojnie. Filip wyżej teraz, Filip wyżej. Gramy, Dawid.
Dawaj, spróbuj Kacper! No, uderz!
Dobra, i spokojnie.
Walka, walka! Dawaj Kacper do końca! Dawaj, dawaj, rozpychaj się tam właśnie! Spróbuj wrzucić! Wrzutka! Wstawaj, wstawaj!
No, to już, panie sędzio, było chyba trochę za dużo. <laughs> Filip, do linii schodzimy.
Łukasz, chodź!
Kacper do linii, Kacper.
Śmęka, dawaj na obronę.
Zejdź tu. Fifi, do linii zejdź, Fifi. Dobra, ale nie tak daleko, bo ziemią gramy. Idź po piłeczkę.
Śmęka, trzymaj tyły teraz. Dawaj, Ksawery. Dawaj, ścina.
Kacper, ruszaj się, spokojnie.
Patrz, Kacper jest.
Nie na raz, nie na raz, Kapi. Dobrze, Wojciech, tylko nie na pałę. Filip, żyjemy, Filip, wyprzedzaj! Nie stój!
Dawaj, dawaj, Krystian!
Bardzo dobrze, dawaj! Ekstra!
Bramkarz ma nerwy.
Szymek, chodź! Niki.
Kacper, obróć się do grania. Fifi idzie po tą piłeczkę. Do linii.
Brawo się ma, która moja woda?
Dawaj, dawaj, walka, walka! Dobrze, Niki.
Środkiem.
Brawo, Nikola. Krystian, chodź!
Jasio, Jasio, możesz nie kiwać?
Piotruś.
Jasio, czy ty słyszysz mnie?
Dawaj, Piotr.
To słuchaj. Filip, rusz po piłkę, Filip. Szeroko, szukaj tam Wojtka, szukaj.
Gramy, gramy!
No.
Dawaj, nasze!
Ale czemu nie mogę podbiec do niego?
Ej, ale walka, powrót, halo! Już dopiero weszliście na boisko!
Dawid. Graj Jasia ręką. No! Kurcze pieczone!
Gramy, gramy! Panie sędzio, bramkarz długo trzyma.
Leży!
Dawaj, Piotruś, ze strzałem! Ajajaj, dobrze.
Dawidek! Ty musisz szybko grać!
No, powinieneś móc, ale widzisz, sędzia chcą uniknąć tam. A, skuteczność już zawodzi.
Jeszcze Kacper, jeszcze Kacper!
Brawo! Szybciej, szybciej, Ksawery! Faul! Dawaj, Kacpi!
Do muru!
Dawać jeden na jeden słupek, drugi na drugi słupek! Nikola! Na słupek się ustaw!
Filip, do muru staniesz? A co zasłaniacie?
pięć metrów?
Co zasłaniacie, Mikołaj?
Brawo, Kacper!
Jest. Prowadzę piłkę trenera. Ile zostało jeszcze minut?
trzydzieści sekund. Po sześć minut gra się wszyscy równo.
Dawid, na co się obrażasz? Na co? Na co?
Dawaj, dawaj! Walczymy, końcówka! Dawaj, dawaj, Ksawery! Nikola szerzej!
Kacper, ale czemu nie pomagasz? Popatrz, co tu się dzieje.
No, Niki!
Nie, nie.
Kacper, zagraj piłkę! Do boku! Nieprzygotowana była! Do szału!
Kacper, rusz po piłkę, Kacper.
Teraz, Ksawery, popatrz, tu pin... Dawaj, Niki!
Co, z lewej!
Niki, zdecydowania w tym, co robisz, a nie takie bez przekonania to wszystko.
Lewa! Lewa!
No, dobitka! Dobra, idźcie sobie podziękować.
Dobra, chodźcie podziękować. Piłkę też.
Ej, patrzcie, klucz!
Weź piłeczkę za chwilkę.
Ile tu powinni strzelić z bramek na strzelać co najmniej.
Dzięki, trenerze.
Również powodzenia.
Idźcie przybić piątki.
Jakby tak zdobywać bramki, to nie wróży dzisiaj, naprawdę. No, idziemy do przodu.